Hej, hej, witajcie, z tej strony Olchus. W dzisiejszym materiale chciałbym z wami porozmawiać o odcinku, który wchodzi w skład nadchodzącego sezonu czwartego. Tak się składa, że odcinek opatrzony jest numerem ósmym według oficjalnej chronologii i nosi nazwę Su-Han. Oglądajcie ten materiał do końca. Moi drodzy, na początku listopada we Włoszech na Lucca Comic odbył się panel Thomasa Strucka, na którym również podzielił się naprawdę ciekawymi informacjami ze świata Miraculous. Jedną z nich, która w tym materiale interesuje najbardziej, to oczywiście dwie koncepcje postaci Su-hana, które teraz możecie zobaczyć na ekranie. I by przybliżyć wam ową postać, omówimy go z wyglądu w wersji cywilnej i zakumizowanej. Jeśli chodzi o podpisy, które widnieją na zdjęciu, ciężko jest mi je rozszyfrować. Thomas po prostu opisywał chyba najważniejsze elementy ubioru, wyglądu dla tej postaci. Na pierwszy ogień leci do omówienia Su-Han w wersji cywilnej. Wygląda on jak typowy azjatycki wojownik lub jakiś mnich. Jest łysy, ale dla równowagi posiada krzaczaste brwi i o ile to nie jest jakiś cień, krótką bródkę. Ma nietęgą minę, więc albo jest naprawdę groźny, albo niezbyt zadowolony z życia. Odziany jest w czerwony strój w komplecie z pomarańczowymi spodniami i czarnymi ochraniaczami na łydki. Na stopy założone ma brązowe obuwie. Na niektórych fragmentach jego stroju widzimy charakterystyczne czarne symbole. Na pewno nie są one przypadkowe i być może w odcinku, w którym zobaczymy ową postać, poznamy ich znaczenie. Teraz bierzemy pod lupę wersję zakumizowaną Su-hana. Tutaj wygląda on jak napakowany Krillin z Dragon Balla. Jeszcze ten znak na czole, jak mistrzowie sztuk walki Shaolin. Krzaczaste brwi, które znacząco zwiększyły swój rozmiar oraz długi wąs po obu stronach. Z tego co widzę, z elementów stroju zniknęła czerwona narzuta, a został sam pomarańczowy strój, dzięki czemu odsłoniło mu to jego muskularne ręce, którymi jest w stanie podnieść swoich przeciwników. Nasi bohaterowie niezbyt radzą sobie z nowym antagonistą. Czarny kot w szponach nóg Su-hana, który trzyma mu dłoń z odpalonym kotaklizmem. Ten zaś skierowany jest prawdopodobnie w pewien obiekt, przedmiot, który sama Biedronka, z tego co widzę, chce chwycić swoimi skromnymi nogami. Ta też nie ma łatwo, bo jest trzymana drugą ręką przez Su-hana. Jak widać, walka nie należy i nie będzie należeć do najprostszych. Moi drodzy, tak prezentuje się nowa postać, którą zobaczymy w nadchodzącym sezonie czwartym. W serialu jest taka zasada, że każdy odcinek nosi nazwę tytułowego złoczyńcy. Przy tych koncept artach podana jest tylko jedna nazwa i jest to Su-Han. Nie wiadomo więc, czy to jest nazwa cywilna, czy może nazwa zakumizowanego, ale jeśli każdy odcinek był nazywany złoczyńcą, to może być to nazwa zakumizowanego. Jak myślicie? Wątpię, by odeszli od tej reguły w sezonie czwartym, ale w każdym razie finalnie Su-Han, czyli nowa postać, którą ujrzymy w sezonie czwartym. I w tym momencie może paść pewne pytanie. Skąd wiadomo, że Su-Han będzie ósmym odcinkiem sezonu czwartego? Na tym oto zdjęciu w lewym górnym rogu, pewnie już to widzicie, widnieje mały prostokąt, który zawiera dość istotne informacje. Nazwę postaci, czyli Su-Han, oraz kod produkcyjny M L B czyli Miraculous Ladybug i czterysta osiem, czyli czwarty sezon, ósmy odcinek. I sugerując się tymi informacjami, wychodziłoby na to, że Su-Han faktycznie miałby pojawić się w ósmym odcinku, bądź faktycznie jest ósmym odcinkiem sezonu czwartego według oficjalnej chronologii. Ale na ten moment brałbym to z lekkim dystansem. I warto również zaznaczyć, że to tylko koncept art i finalnie projekt postaci może się tam w jakimś stopniu zmienić. Okej. Mamy postać za sobą, ale pomyślmy, w jakich okolicznościach taki jegomość pojawia się w sezonie czwartym i sprawia tyle problemów Biedronce i Czarnemu Kotu. Moi drodzy, na ten moment, i jest to jak na razie najlepsza moja teoria odnośnie Su-hana i okoliczności, przez które on może pojawić się w sezonie czwartym, to starożytna świątynia Miraculum. Świątynia, która została przywrócona w sezonie trzecim w odcinku Feast do stanu przed atakiem potwora, a raczej przed jego wymknięciem się spod kontroli. Jakby nie patrzeć, przez niego mamy wydarzenia, które są ukazywane od sezonu pierwszego. I dlaczego świątynia? Patrząc na Su-hana, na jego wygląd, to na ten moment to jest jedyna opcja, by powiązać go z tamtym miejscem. Po przywróceniu świątyni do stanu przed atakiem potwora mogą, a raczej muszą być tam jacyś mnisi. Mnisi, którzy zostali pożarci przez tytułowego złoczyńcę. Wprawdzie nie mamy dokładnego wglądu na tych mnichów, tylko na samego mistrza, który nauczał mistrza Fu, ale kolorystyka szat i sam ich wygląd mówi już sam za siebie. Myślę, że samo pojawienie się świątyni w sezonie trzecim jest tak dużym wydarzeniem, że byłoby dobrym nawiązaniem w odcinku, w którym pojawiłby się taki Su-Han. Mnich, który pochodzi ze świątyni Miraculum. Dlaczego taka postać, jeśli faktycznie miałaby mieć związek ze świątynią Miraculum, została zakumizowana? No, na ten moment ciężko stwierdzić. Nie wiemy również, czy z wizytą do świątyni przybędą bohaterowie, czy może sam Su-Han przybędzie do Paryża. Bardziej stawiałbym raczej na to drugie, że on sam przybędzie do Paryża. Zwiedzanie świątyni, o ile takiego czegoś uświadczymy, zostawiłbym na odcinek specjalny. Jeśli tytułowy antagonista przybędzie do Paryża, to musiałby mieć jakiś powód. Jeśli faktycznie jest on związany ze świątynią Miraculum, to może pójdźmy w tym kierunku. Może dowiedzą się o nowym strażniku, jakim jest Marinette, która nie daje sobie jeszcze rady, może o zaginionych Miraculum, może przytłacza ich nowoczesny świat, który bardziej angażuje się w ten magiczny, cudowny i to im przeszkadza, zagraża, a może o nowym antagoniście, który pokusiłby się o nowe Miraculum ze świątyni, bo tak, są inne Miracula w innych pudełkach, które tam się w świątyni znajdują. No, powodów może być naprawdę sporo. Thomas na nagraniu, gdy omawiał stronę techniczną tego koncept arta, powiedział, że jest to ważna część odcinka i może to być tam jakiś spoiler, ale mniejsza. Moi drodzy, przy omawianiu zakumizowanej postaci powiedziałem wam, że bohaterowie niezbyt radzą sobie z nowym antagonistą. Czarny kot w szponach nóg Su-hana, który trzyma mu dłoń z odpalonym kataklizmem. Ten zaś skierowany jest prawdopodobnie w pewien obiekt, przedmiot, który sama Biedronka, z tego co widzę, chce chwycić swoimi skromnymi nogami. Chodzi mi dokładnie o to.
Su-Han. Czarny Kot i Biedronka mają skierowany wzrok na to coś. Na pierwszy rzut oka przypomina mi to nową szkatułkę Miraculi. Pamiętajmy, że to koncept art, więc ciężko ogarnąć, co to jest, ale mi to przypomina nową szkatułkę. Naprawdę. Wtedy w jakimś tam stopniu zgadzałoby się, że Su-Han faktycznie ma związek ze świątynią Miraculum, chce za wszelką cenę odzyskać pozostałe Miracula i zwrócić je do świątyni, bo na przykład nie ufa Marinette albo ona nie daje sobie z tym rady. Tylko czemu kotaklizm jest skierowany w ten obiekt przedmiot? No, ciężko powiedzieć. Pytanie jeszcze o samego Władcę Ciem. Czy on przez to wszystko nie dowiedziałby się o samej nowej szkatułce? Wiadomo, że komunikuje się on ze swoimi tworami telepatycznie. Nie widzi ich oczami, więc myślę, że z tą szkatułką mogłoby wypalić. Ale jak będzie, to się okaże podczas premiery tego odcinka, a no, no niestety do tego jeszcze długa droga. Podzielcie się swoimi teoriami, przemyśleniami odnośnie nowej postaci, która zawita w sezonie czwartym i jaka może być powiązana z tym historia. A przypnę wam serducho i chętnie wejdę w dyskusję. Dzięki za obejrzenie tego materiału i do usłyszenia następnym razem. Bye bye.